Gdybym w to nie wierzył, to nie wiem, nie wiem, co by to o mnie świadczyło.
Czytając to, zdałam sobie sprawę, w jakiej bańce żyję.
Miałem trochę pretekst do tego, żeby, żeby poznać się z kimś, bo w momencie, w którym nie miałem aparatu i chodziłbym po prostu po mieście, to nie miałem trochę takiej motywacji. Mam wrażenie, że jestem na początku swojej drogi, że jeszcze najlepsze teksty są, są przede mną. No jestem tego pewien.
To podcast Magazyn Wyborczej. Ja się nazywam Aleksandra Sobczak. To jest podcast o dziennikarstwie i ludziach, którzy tworzą ten zawód, wykonują ten zawód. Dzisiaj ze mną jest Michał Żyłowski, dziennikarz warszawskiego wydania Wyborczej.
Dzień dobry.
To jest takie największe lokalne wydanie Wyborczej, które czasami nazywamy tutaj wewnętrznie stołkiem.
Tak.
I wielu dziennikarzy Wyborczej zaczynało pracę w redakcjach lokalnych i często wspominają z taką wielką nostalgią tę pracę. Chciałabym, żebyś mi opowiedział o tym, jak ty zaczynałeś karierę dziennikarską. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale wcześniej powiedz mi, dlaczego nagrywamy ten podcast trzy godziny później, niż się umówiliśmy? Dlaczego tak wybiegłeś gwałtownie z redakcji?
Dzień dobry, cześć. Dziękuję bardzo, za, że jestem tutaj. No zaczynamy ten podcast o szesnastej. Byliśmy umówieni na trzynastą, ale musiałem wybiec jeszcze do Prokuratury Krajowej, ponieważ tam rzecznik prokuratury Przemysław Nowak przekazywał informacje na temat no, śledztwa dotyczącego działań dywersyjnych Rosji na terenie Polski. No i tak się stało, że musiałem po prostu tam być, więc stwierdziłem, że, że ta praca no jest, jest konieczna po prostu, żeby, żeby ją zrobić.
To jest dosyć charakterystyczna rzecz w zawodzie dziennikarza, że właściwie nigdy się nie można przywiązywać do tego, jak się zaplanowało dzień.
Tak, to prawda, to prawda. No.
Odpowiada ci to? Nie denerwuje cię to?
Mm, odpowiada mi ten styl życia. Odpowiada mi ten styl życia. No.
Mhm.
Myślę, że inaczej mógłbym się zanudzić.
Mhm. A powiedz, jak zaczynałeś pracę?
E, to zaczynałem swoją pracę jakoś, jak miałem chyba siedemnaście lat. I wtedy byłem bardzo zainteresowany fotografią i to się w ogóle zaczęło od fotografii. I to, co mnie najbardziej pociągało w fotografii, to, co uwielbiałem, to było chodzenie do domów ludzi.
Mhm.
I robiłem to... Wtedy nie byłem jeszcze zatrudniony w żadnej redakcji. Robiłem te zdjęcia tak całkowicie, całkowicie dla siebie, ale po prostu kupiłem sobie aparat i zacząłem chodzić po moim rodzinnym mieście, czyli po Ostrowi Mazowieckiej. I no, miałem jakąś chęć po prostu jakiegoś opowiedzenia o ludziach, o, o tym miejscu. I tak się stało kilka razy, że po prostu w trakcie jakichś swoich długich spacerów po mieście z kimś się poznawałem, ktoś później mnie zapraszał do siebie do domu i zawsze to był dla mnie taki wielki strzał dopaminy, po prostu pójść do kogoś. Ktoś mi opowiadał jakąś historię związaną ze swoim życiem, z rodziną, czasami z czymś szczęśliwym, czasami z czymś smutnym. Ale wtedy, wtedy byłem bardziej skupiony na obrazie.
A przez to, że już zacząłem fotografować, to jakoś niedługo później załapałem się do lokalnej redakcji właśnie w Ostrowie Mazowieckiej. Tam najpierw tylko i wyłącznie robiłem zdjęcia, a jakoś krótko później, bodajże po kilku miesiącach zacząłem też, też tam pisać. Tak, ale to były takie właśnie teksty, gdzie wymagano ode mnie bardzo dużo tekstów jednego dnia i one raczej, raczej były niskiej jakości, no bo w momencie, w którym model biznesowy opiera się na tym, że mamy opublikować dwadzieścia tekstów dziennie, w momencie, w którym w redakcji pracują dwie osoby, no to jakby nie możemy mówić o jakimś jakościowym dziennikarstwie, no ale tak, ale taka, ta, taka
To jest taka produkcja linków pod reklamę po prostu.
tak, właściwie tak, ale no takie, takie były moje początki.
Mhm. Mhm. Fajnie, że opowiadasz o tym, o tej takiej ciekawości wchodzenia w relacje z ludźmi, patrzenia na to, jak oni naprawdę mieszkają, kim są, takiej pierwszej rozmowie, przełamywaniu lodów, no bo to też jest taka cecha chyba dobrego dziennikarza, a nie jest to wcale powszechne. To nie jest tak, że generalnie wszyscy ludzie mają taką otwartość na, na nowe relacje i ciekawość tego.
Tak, mi to jakoś zawsze naturalnie przychodziło, a ten aparat właściwie tylko, tylko mi pomagał, bo miałem trochę pretekst do tego, żeby, żeby poznać się z kimś, bo w momencie, w którym nie miałem aparatu i chodziłbym po prostu po mieście, to nie miałem trochę takiej motywacji, pretekstu do tego, żeby po prostu podejść do kogoś, przedstawić się i, i, i zacząć jakąś rozmowę. I dzięki temu też tak naprawdę bardzo dużo się dowiedziałem po prostu o mieście. W ogóle tak praca dziennikarska czy praca fotoreportera bardzo wspomaga poznawanie miasta.
Mhm. Też wydaje mi się, że praca w redakcji lokalnej szczególnie temu sprzyja. No, ja mogę powiedzieć, że dla mnie okres pracy w redakcji lokalnej to była taki najlepszy czas w życiu, bo, bo miałam takie poczucie głębokiego zakorzenienia w społeczności i rzeczywiście reporterzy lokalni w Wyborczej w tej chwili najwięcej wchodzą w takie zwykłe rozmowy z ludźmi. Czy ty w ten sposób znajdujesz tematy? Chodzisz tak po mieście i zagadujesz ludzi? Zdarza ci się to?
Mm. Tak, czasami się to zdarza, aczkolwiek obecnie e, przez to, że jestem dziennikarzem, który głównie pisze o sprawach kryminalnych, to, to raczej, raczej nie. Raczej, e, raczej, raczej, jest to, raczej jest to inne źródło, aczkolwiek e, dalej uwielbiam po prostu podsłuchiwać e, jakichś rozmów, e, nie wiem, nawet w poniedziałek, w momencie, w którym e, doszło do, do wybuchu, e, do wybuchu właśnie na, na, na torach.
Przychodzą do ciebie z innego źródła te tematy. Mhm. Na torach.
E, I akurat tego dnia wieczorem Poszedłem zjeść kolację na mieście i po prostu tam w jednym barze usłyszałem, że przy dwóch stolikach toczą się rozmowy na ten temat. I jakby czułem ten niepokój, czułem to, że po prostu e, dla ludzi to jest ważne i że brakuje im w ogóle informacji na ten temat.
Mhm. Mhm, mhm. Ale rozmawialiśmy ostatnio też o, o temacie, który był z mojego punktu widzenia bardzo ważny, o twoim artykule dotyczącym takich dziwnych nieprawidłowości w procesie obsługi cudzoziemców. Chciałabym, żebyś opowiedział, opowiedział, jak ten temat, na jakim on jest teraz etapie, bo, bo wiem, że masz pewnego rodzaju sukces dziennikarski tutaj.
Mhm. Mhm. E, więc cała sprawa dotyczy systemu INPOL. To jest system, który został stworzony kilka lat temu i w teorii miał e, ułatwiać cudzoziemcom, którzy mieszkają na terenie województwa mazowieckiego, ustawienie się w kolejce. Po prostu każdy cudzoziemiec musi przejść e, pewną procedurę, musi przełożyć swoje oryginalne dokumenty, musi złożyć odciski palców po to, żeby móc w Polsce pracować i, i żyć legalnie. I niestety stało się tak, że ten system został całkowicie opanowany przez taką internetową mafię kolejkową, która za pośrednictwem Telegrama sprzedawała, sprzedawała te numerki po prostu, żeby, żeby móc się w ogóle dostać do tego urzędu o, o danej konkretnej godzinie, żeby pójść do urzędnika.
Mhm.
No i te numerki kosztowały tak pięćset, tysiąc złotych w zależności, w zależności tak naprawdę od kanału na Telegramie. Um, Urząd o tym wiedział już przynajmniej od, od ubiegłego roku. Ja swój pierwszy tekst na ten temat napisałem jakoś w okolicy lata, a teraz bodajże kilka dni temu, może to był piątek, nie, przepraszam, publikacja była w poniedziałek, w, w poniedziałek opublikowaliśmy mój tekst na temat tego, że no urząd ostatecznie przegrał po prostu tą walkę z mafią kolejkową i ten system zamknął, co jest no niewątpliwie taką porażką.
To chyba może porażką urzędu, tak? No, znaczy wcześniej się nie przyznał do tego, no bo przegrał również wtedy, kiedy ludzie, którzy chcą załatwić sprawę w urzędzie, muszą opłacać się mafii, żeby, żeby w ogóle móc stanąć w kolejce. To jak dla mnie to przegrał dawno, tylko długo udawał, że nie widzi problemu. A tutaj dodatkowo mamy taki, no taki dla mnie bulwersujący element, że kiedy to dotyczy, dotyczy cudzoziemców, to właściwie nikt się za nimi nie ujmuje. Gdyby, gdyby tego typu skandal dotyczył Polaków, no to ktoś po prostu by wo- zaczął wokół tego robić dym. No i w takiej sytuacji tego typu patologie są, no, tylko dziennik, prawdziwy dziennikarz może w tej sytuacji pomóc.
Mm.
I to, i to dokładnie zrobiłeś.
Mhm. Tak, to, to o czym mówisz też podkreślił jeden z moich rozmówców właśnie, który stał akurat w kolejce, kiedy byłem tam w, bodajże w czwartek, ubiegły czwartek. I właśnie pan, który był Białorusinem, właśnie starał się tutaj zalegalizować swój pobyt, no powiedział mi, że po prostu oni no nie są w stanie zrobić protestu, no nie, nie są w stanie, e, nie wiedzą nawet, gdzie mają zapukać e, do drzwi i powiedzieć o, o swoich problemach, no bo po prostu sami obawiają się jakiegoś strajku, no bo w momencie, w którym oni zaczęliby protestować, to tak naprawdę nie wiedzą, z jakimi konsekwencjami, jakie konsekwencje mogłyby ich spotkać.
No, na przykład takie, że nie dostaną przedłużenia pozwolenia na pracę albo będą musieli wyjechać.
Chociażby.
Tak, tak, więc są naprawdę tutaj bardzo poszkodowanymi i, i to jakoś no, jest dla mnie bardzo istotne, że, że po prostu pomogłeś w tej sprawie. Powiedz, jak, jak ty widzisz w tej chwili, bo pytam dlatego, że między nami jest dwadzieścia lat różnicy, tak? I, i jestem ciekawa tego, jaka, jak różni się nasza perspektywa patrzenia na, na to, z czym się teraz mierzy dziennikarstwo. Czy ty generalnie wierzysz w przyszłość tego zawodu, w jakie elementy, co uważasz za zagrożenia?
Hmm. Czy wierzę? No myślę, że wierzę, no bo jednak wciąż to robię, więc, e, więc gdybym w, gdybym w to nie wierzył, to nie wiem, nie wiem, co by to mnie świadczyło.
Mhm.
E, więc...
Bo, bo ta moja, moja różnica w perspektywie jest taka, że jak ja pamiętam, jak miałam, byłam w twoim wieku, to część z moich kolegów, koleżanek tuż po studiach wyobrażało sobie, że kariera ich będzie, często się porównywali do Tomasza Lisa, który był wtedy takim wyjątkowo dobrze opłacanym dziennikarzem.
Mhm. Mhm.
No i, i że, że właściwie no to być dziennikarzem to oznacza być taką osobą, która jest taka majętna, wpływowa i że ta, w tej, w tej branży będzie no taka po prostu taka sytuacja. No, czy podzielasz te nastroje dwadzieścia lat później?
Mm. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jeżeli obecnie taka większość w momencie, w którym, w którym młodzi ludzie mają aspiracje do tego, żeby występować przed kamerą, dobrze na tym zarabiać i zyskiwać jakąś popularność, to myślę, że większość obecnie myśli raczej o jakiejś karierze influencerskiej niż o dziennikarskiej.
Mhm.
Tak, tak, tak mi się wydaje.
Czyli w takich treściach przesyconych reklamą, jakimiś sponsorskimi kontraktami, a nie, a nie dziennikarstwu, które właściwie no, jest taką no, funkcją społeczną, która pilnuje demokracji, odkrywa prawdę, korupcję, nieprawidłowości. To, to, to uważasz, że nie jest w tej chwili takie lepkie, nie ma tutaj perspektywy finansowej.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
Mhm.
Znaczy, mm, to mogę powiedzieć o tym, że moje plany są takie, żeby, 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 żeby to robić. Mam wrażenie, że jestem na początku swojej drogi, że jeszcze najlepsze teksty są, są przede mną. No jestem tego pewien i, i właśnie myślę, że taki kierunek, o którym mówisz, właśnie dziennikarstwa śledczego, którym polega po prostu na, na, na odkrywaniu jakichś ukrytych rzeczy i opisywaniu ich, to jest akurat taki gatunek dziennikarstwa, który myślę, że będzie trwał najdłużej. Nie wiem, możliwe, że obejrzę ten podcast za dwadzieścia lat i okaże się, że bardzo się myliłem, ale, ale na tą chwilę tak mi się wydaje.
No zdecydowanie tak, no bo są rzeczy, które w tej chwili na rynku widać, że wycina chociażby sztuczna inteligencja, jakieś rodzaje no, produkcji treści, czasem dziennikarskich, czasem artystycznych, literackich. Część rzeczy jest ograniczana przez wielkie platformy, które, które promują treści niekoniecznie najmądrzejsze, ale dziennikarstwo śledcze i generalnie takie dziennikarstwo oparte na misji, takiej, takiej roli społecznej istotnej, no to jest coś, co, czego no nigdy już na tę chwilę wiemy, wiemy mniej więcej, jak modele językowe pracują, tego się po prostu nie da, nie da zastąpić, bo modele językowe operują dostępną wiedzą, a dziennikarstwo śledcze ujawnia te rzeczy, które się próbują bardzo starannie ukryć przed okiem człowieka. Chcę jeszcze, żebyś mi powiedział, czy ty tak samo widzisz te ryzyka, czy właśnie ja mówię big techy, sztuczna inteligencja, czy coś dla ciebie jeszcze jest takiego?
Hmm. Wydaje mi się, że po prostu serwisy społecznościowe i to, że ludzie przyzwyczają się do niejakości i w momencie, w którym e, odbiorcy mają do wyboru sięgnięcie po, nie wiem, chociażby TikToka, który da szybką rozrywkę i, i szybką dopaminę, kontra e, długi tekst, który na przykład będą czytać przez <laughs> długi tekst, który będą czytać przez piętnaście czy dwadzieścia minut, e, który możliwe, że nie będzie łatwym tekstem, no bo będzie w nim bardzo dużo informacji e, i niekiedy te teksty po prostu opisują trudne zjawiska.
Mhm.
No to wydaje mi się, że przyzwyczajamy się do takiej niejakości i do, do tego, że, że łatwiej jest po prostu sięgnąć po coś, co, co da nam taką, taką szybką rozrywkę.
Mhm. I te, te teksty też, tak, nie...
E, serwisy społecznościowe są też bezpłatne, a obecnie no jednak media, takie wysokojakościowe media, no idą w tą stronę, żeby jednak wprowadzać paywall, żeby po prostu dziennikarstwo mogło na siebie zarabiać.
Tak, no to też w paywallu chodzi też o to, żeby nie uzależniać dziennikarstwa od reklamy, tak? Na początku naszej rozmowy wspomniałeś o tej pierwszej pracy, w której no, musiałeś wytwarzać bardzo dużo linków, darmowych linków zakładam, ale to, to, to jest taki model, w którym no, dopóki jest reklama, dopóty jest produkcja treści. Dziennikarstwo, które jest finansowane przez użytkowników, przez prawdziwych czytelników, widzów, ono ma po prostu szansę no, na bardziej misyjną formułę, na to, że rzeczywiście użytkownicy wiedzą, że płacą za, za jakiś rodzaj usługi istotnej dla społeczeństwa. Mówiliśmy o zagrożeniach płynących z zewnątrz, no, z, z rozwoju dużych firm technologicznych, ale są też czasami szanse. Ja pamiętam taki reportaż, który pisałeś z grupą dziennikarzy z różnych mediów. On dotyczył handlu mefedronem i tam przeanalizowaliście ogromną bazę danych.
Mhm.
Powiedz, jak to zrobiliście.
E, tak, więc to był akurat tekst, e, który dotyczył mefedronu i nie tylko, ale w ogóle e, narkotyków, sprzedaży narkotyków i my się skupialiśmy na Telegramie i tam no, były tak naprawdę tysiące wiadomości, e, bardzo dużo kanałów, e, które przeczytanie, których przeczytanie po prostu człowiekowi zająłby, nie wiem, pewnie kilka tygodni, mo-, może, może kilka, może, może kilka miesięcy, byłoby to po prostu niemożliwe.
Po prostu byłoby niemożliwe. Gdyby trzeba to tak... Mhm.
A tam no, dzięki po prostu algorytmom, dzięki e, osobie, e, to akurat była Nastka, e, dziennikarka z Front Story, która potrafi programować, która potrafi no, wziąć ogromną bazę danych i no, z, z tej bazy danych wyciągnąć pewne wnioski, wyciągnąć e, konkretne liczby, na przykład dotyczące chociażby skali tego, skali tego zjawiska, bo, bo bez tego wiedzielibyśmy, że narkotyki są sprzedawane na, tele, na Telegramie, ale nie mielibyśmy pojęcia o skali, a dzięki jej analizie mieliśmy w ogóle pojęcie o tym, jak dużo tych wiadomości jest i jakieś szacunki dotyczące ilości sprzedaży.
Mhm. To jest bardzo dla mnie ciekawy przykład, bo zwykle A I się pokazuje jako coś zagrażającego branży, a tutaj widzimy, że takie jakościowe dziennikarstwo śledcze może też być no po prostu skuteczniejsze, bo bez niego byście po prostu pewnie opisali jakiś mechanizm, historię, to też by było ciekawe. A tutaj ja szczerze mówiąc czytając to zdałam sobie sprawę, w jakiej bańce żyję. W ogóle sobie nie zdawałam sprawy z tego, że skala handlu no te, tego rodzaju narkotykami jest tak ogromna w Warszawie. Rozumiem, że ty w pracy zawodowej się z tym stykasz częściej, zajmując się między innymi przestępczością. Ciebie to nie zaskoczyło.
Znaczy, może mnie to nie zaskoczyło, ale jednak byłem bardzo zadowolony po prostu z tego efektu, że byliśmy w stanie podać y, konkretne liczby czytelnikowi. A taki szczegół właśnie jak konkretna liczba zawsze, zawsze dobrze robi tekstowi po prostu.
Oczywiście.
Bo już nie musimy operować tylko i wyłącznie na naszej wyobraźni, tylko jesteśmy sobie w stanie jakoś to w ogóle umiejscowić w głowie, ile tego jest.
Nie, no to jest ewidentny, ewidentny konkret. Chcę jeszcze dopytać o dziennikarstwo kryminalne, bo generalnie na polskim rynku w darmowych mediach jest tendencja w tej dziedzinie do clickbaitów. No takiego wiadomo, zawsze fajnie podkręcić, dużo ludzi się tam rozemocjonuje, wejdą w tekst, nie wiadomo, czy będzie to prawda, co było w tytule, czy nie, ale liczy się, że weszli. Ty nie ulegasz tej pokusie. Twoje teksty kryminalne są raczej, no, są one zrównoważone, tak? Znaczy tytuł zgadza się z tym, co jest wewnątrz, nie skalujesz jakichś trudnych emocji. Nie masz czasami takiej pokusy?
Dziękuję ci bardzo. Eee, czy mam taką pokusę? Nie, nie mam, nie mam takiej pokusy. Może gdybym był, myślę, że gdybym był na przykład e, jakimś takim właścicielem jakiegoś domu medialnego i wiedziałbym, że po prostu zrobienie takiego clickbaitu to będzie dodatkowe dziesięć tysięcy dla mojej firmy, to może miałbym taką pokusę, ale akurat <laughs> no, e, nie jestem, nie, nie jestem tym człowiekiem, więc e, to, co jest dla mnie ważniejsze, to przekazanie po prostu ludziom jakiejś rzetelnej informacji.
Mhm. Mhm. Ja też sobie bardzo cenię teksty powstające w warszawskiej redakcji wyborczej. To można je czytać na warszawa wyborcza kropka p l. Między innymi twoje, takie pokazujące różne ciekawe zjawiska w Warszawie, ciekawe miejsca. Pamiętam taki tekst, który dla mnie był osobiście ważny, kiedy pojechałeś sobie na plażę nad Zegrzem. I właściwie no, informacja była jasna, tam jechać już nie trzeba, Michał Żyłowski tam był za nas wszystkich, poświęcił się, nie, nie trzeba, nie trzeba <laughs> sprawdzać. Czy ty robisz tego typu tematy, żeby odetchnąć od tych kryminalnych, czy po prostu to też jest jakaś twoja taka druga noga?
Znaczy, to jest dobry oddech. To jest dobry oddech po prostu od, od tematów kryminalnych, a tam akurat była taka sytuacja, że pojechałem tam w momencie, w którym zostało tam uruchomione nowe połączenie kolejowe po prostu z Warszawą, tak, i, i jakoś w redakcji wspólnie stwierdziliśmy po prostu, że, że, że to jest, że, że to jest ciekawe do opisania.
Mhm. No to było coś, tak. Mhm.
Z podobnych tematów byłem także kiedyś w Suntago, gdzie <laughs> opisywałem właśnie to, o czym, o czym się mówi w kolejkach, o czym, o czym ludzie rozmawiają w kolejkach.
Mhm.
No i właśnie mm, była to dla mnie taka okazja po prostu, żeby, żeby podsłuchiwać i jednocześnie mieć usprawiedliwienie do swojego podsłuchiwania.
No tak, bo wydaje mi się, że właśnie jak na początku rozmawialiśmy o ciekawości, że ciekawość w naszym rzymskokatolickim społeczeństwie jest pierwszym stopniem do piekła i tak jesteśmy uczeni, więc
Jest jeszcze takie powiedzenie, kociej mordy dostaniesz.
tak, tak, to też, to też. Więc w sytuacji, w której ja mam, mogę usprawiedliwić swoją ciekawość poprzez bycie dziennikarzem, to czuję, że może jestem tak o krok, o stopień niżej do tego piekła. Przynajmniej, przynajmniej o jeden stopień.
<laughs> Uf, oby, oby to tak działało. <laughs> Powiedz mi jeszcze o takim wątku, który się pojawił niedawno bardzo w twoim tekście, w którym pisałeś o psychoterapii. I w tym tekście dosyć, dosyć mocno się odsłoniłeś. To znaczy napisałeś ten tekst w pierwszej osobie na podstawie swoich własnych doświadczeń. Czy tego typu pisanie się wiąże dla ciebie z jakimś kosztem osobistym?
Tak, to był dla mnie koszt, ponieważ w tym tekście opisałem swoją konsultację psychologiczną, więc zastanawiałem się po prostu nad tym, w jaki sposób to zostanie odebrane przez czytelników. Aczkolwiek miałem cały czas poczucie i tak też pisałem ten tekst, że mimo tego, że to ja byłem głównym bohaterem tego tekstu i na własne życzenie, bo, bo sam, sam z siebie uczyni, uczyniłem głównego bohatera, to tak naprawdę był to tekst o systemie. O systemie, w którym trzeba czekać y, trzy lata na psychoterapię w N F Z, a w sytuacji, w której poszedłem do, na, na taką jednorazową konsultację psychologiczną, usłyszałem pytanie, czy, nie ma, czy pana nie stać na to, żeby pójść na terapię y, prywatnie. Więc uznałem, że, mm, że, że warto się odsłonić, że jakby jest to sytuacja, w, w której prawdopodobnie znalazł się, znalazła się niejedna czytelniczka i czytelnik i z tego powodu uznałem, że warto to opisać i że, i że warto się odsłonić.
Mhm.
I też muszę powiedzieć, że nie spotkałem się z tego powodu żadne, żadne negatywne konsekwencje. Z tego, co pamiętam, to chyba tylko jednego maila dostałem z taką informacją, że jestem roszczeniowy, ale w skali tego, co sobie zdążyłem wyobrazić wcześniej, to naprawdę nie była, nie było nic negatywnego.
Mhm. Jeden z prenumeratorów Wyborczej na forum pisał, że panie Michale, jest z panem wszystko dobrze, skoro pan się tak potrafił tam wykłócać, to dlatego uznali, że może pan poczekać trzy lata. Więc no różne były, różne były te głosy, ale pytam, pytam o ten koszt, dlatego że takie pisanie w pierwszej osobie jest pewnym rosnącym trendem generalnie w dziennikarstwie które ma, ma taki właśnie ludzki charakter, tak? W dziennikarstwie, które nie jest jakoś maszynowe, nie jest właśnie zastępowane przez A I, tylko właśnie pisząc w pierwszej osobie, dziennikarze czasami budują wiarygodność, to znaczy to nie zawsze musi być mój konkretny problem, ja nie muszę pisać o sobie, ale to, że piszę, byłam, sprawdziłam, zapytałam, zadzwoniłam, poszłam, zobaczyłam, to jest, to jest coś, co w jakiś sposób użytkownikowi uświadamia ten proces, proces tej pracy. Więc dlatego, dlatego o to pytam. Chcę jeszcze ciebie zapytać, jak, jak byś chciał, żeby twoja praca, co byś chciał robić w przyszłości, jak twoja praca miałaby wyglądać?
Co bym chciał robić w przyszłości? Chcę opowiadać historie. No. Tak, chcę opowiadać historie, które, które będą ważne dla ludzi. Tak sobie wyobrażam swoją pracę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim gościem był Michał Żyłowski, ja się nazywam Aleksandra Sobczak.